Siemanko, witam wszystkich na kanale Iron MotoVlog. Dzisiaj sobie podróżujemy tutaj z ekipą na 5 motocykli. 4 Yamaszki i jedna Honda. Przede mną Yamaha MT10 Dark Side of Japan. Potwór wśród nakedów. Jadą ze mną dwie fazerki. Jedna, na której w sumie jechałem sobie na tripie, tak zwanym tripie Baltic Tour z sierpnia poprzedniego roku. Także Tracer w użyciu. Tak jak powiedziałem, że będą wlatywały filmy na kanał, więc są. Jedziemy teraz w kierunku Uniejowa. Korzystając tutaj z okazji tej wyprawy, mogę powiedzieć właśnie co nieco na temat Yamahy, a przede wszystkim o tym, jak widzicie, przejechane mam 2300 km. Spalanie przy jeździe mieszanej, czyli trochę piratowania, można powiedzieć, trochę ostrzejszej jazdy, trochę delikatnej. Spalanie w granicy 5,6. Tak to mniej więcej tutaj wygląda. I co ja mam w tej Yamasze tutaj? Ja no mam, tak naprawdę jest dosyć, że tak powiem, podstawowa. Poza tym, że w serii nie mamy kufrów, ja sobie dokupiłem do niej kufry. Tak jak wspominałem, jest to motocykl z przeznaczeniem turystycznym dla mnie. A więc kufry są wymagane, ale piękne tereny. Udało mi się wyhaczyć to wszystko w dobrej cenie. Dodatkowo mam podgrzewane manetki, co się też może przydać w jakichś tam tripach dalszych. I wymieniłem sobie oryginalną szybę na taką, ona niby jest dedykowana do Tracera, sprzedawana przez Yamahę. Natomiast jest to szyba do wersji, była produkowana do wersji z 2017, do 2017 roku. Ja mam wersję z 2018. Ale na szczęście były miejsca na to, żeby sobie tą pleksę przewiercić i zamontować do wersji z 2018. I jeżeli ktoś tutaj jest na kanale, kto, nie wiem, zamierza kupić sobie Tracera albo jeździ, to z całego serca polecam taką szybę akcesoryjną, wysoką, ponieważ przy standardowej cały czas bił mi wiatr w kask i było głośno. Przy tej szybie teraz jest po prostu Nie wiem, no komfort jazdy o wiele lepszy. Cisza w kasku i nie bije ci nic po prostu na kask. Jest po prostu pęd powietrza ładuje mi może, nie wiem, w górną część kasku, w ogóle tego nie odczuwam. Przede wszystkim cisza, głowy nie chcę urwać nawet przy większych prędkościach. Także bardzo polecam, jeżeli macie Tracera albo zamierzacie kupić, akcesoryjna szyba jest obowiązkowa. Tak naprawdę myślę, że nie będę tutaj za dużo się rozgadywał. Wrzucę po prostu jakieś jeszcze urywki filmowe z różnych momentów. Na pewno będzie więcej filmów, także zapraszam do śledzenia kanału. Piękna niedziela. Nie ma to jak wyjechać na motocykl i zapomnieć o codzienności. Żegnam się z wami w takim razie i do następnego razu.
It's easy to set a young heart on the run, to see it crashing out the sky, falling one by one. Walking alone on the coldest night, there's nothing I can ever say to change your mind. I gotta live without your love, we've said goodbye. There's nothing I can ever say to change your. Defeated by the dreams and the memories we've made, to see it crashing out the skies like a tidal wave down on me. Walking alone on the coldest night, There's nothing I can ever say to change your mind. I gotta live without your love, we've said goodbye. There's nothing I can ever say to change your